To Was może zaskoczyć. Tak, jest dużo szumu wokół premiery nowej 45 1.2 od Canona, no bo rzadko się zdarza, by systemowy obiektyw 1.2 był najtańszą taką opcją na rynku, a za 2400 zł nie znalazłem nic innego. A ponieważ plotki mówią, że jakościowo będzie odpowiadał kultowej lustrzankowej 50 1.2L, która kosztowała dużo więcej, to emocje sięgają zenitu. Gdzie jest haczyk? Sądząc po komentarzach, wiele osób nie zdaje sobie z niego sprawy. Myślę, że po tym filmie inaczej spojrzycie na obiektywy 1.2, ale i tak jest duża szansa, że skusicie się na nową 45, tylko będzie to bardziej świadomy zakup. Odpowiemy też sobie na pytanie, dla kogo lepszym wyborem będzie klasyczna 50 1.8 STM. Zapraszam. Podczas premiery systemu bezlusterkowców Z Nikon popełnił jedną z największych pomyłek w swojej historii. O, może przesadzam. Drugą. Jako flagowe obiektywy sprzedające system wypuścił małe, profesjonalne stałki 1.8, tworząc przy tym chyba najbardziej niedocenianą i niezrozumianą serię obiektywów w dziejach fotografii. Pierwsze komentarze? Co źle zrobił Nikon? Próbował złamać przyzwyczajenia użytkowników. Do tej historii wrócimy, bo ma niesamowity finał, ale po kolei. Latami fotografowie są przyzwyczajani do tego, że jasność obiektywu jest powiązana z jego ceną. Przecież jasne obiektywy są trudniejsze w produkcji, nie tylko wymagają większych soczewek, ale także więcej soczewek trzeba umieścić w ich konstrukcji. Żeby więc uzyskać przysłonę 1.2, trzeba zapłacić premium. Mamy więc często najtańszy, najsłabszy obiektyw 1.8, potem średnia półka 1.4, a na koniec model premium 1.2. I o tym schemacie zapomniał Nikon, albowiem wiele osób zakłada też, że ten droższy obiektyw nie tylko daje dostęp do jaśniejszych przysłon i płytszej głębi ostrości, ale po domknięciu jest również lepszy od tych tańszych modeli. Ale czy to na pewno prawda? A może jednak mit? Sprawdźmy to, zanim kupicie nową 45 1.2. Z pomocą przyjdzie tutaj klasyczny kanonowski zestaw z czasów lustrzanek. Zacznijmy od Canona EF 50 mm 1.2L, czyli klasa premium, zaprezentowany w 2006 roku. Jeszcze niedawno można było kupić ostatnie egzemplarze nowe za ponad 6-7 tysięcy złotych, a całą masę używanych egzemplarzy możemy dostać w okolicach 3,5-4 tysięcy złotych. Porównamy go do bardzo lubianej 50 1.4 USM z 1993 roku. Ostatnie nowe egzemplarze jeszcze można znaleźć w sieci za 1200 zł.
Na koniec budżetowy klasyk 50 1.8 Mark II, czyli Plastic Fantastic z 91 roku. Myślę, że każdy, kto w latach 90. czy 2000 miał Canona, zna ten obiektyw. Tak, to są stare obiektywy, ale wybrałem je właśnie dlatego, że ta nowa 45 1.2 ma mieć ponoć porównywalną jakość dokładnie do tej starej Elki. Ta Elka ma przewagę w tym konkursie, bo jest od nich 10 lat konstrukcyjnie młodsza. A do nowych obiektywów jeszcze wrócimy. Zacznijmy więc od obiektywu EF 50 mm 1.2L. Gruba linia pokazuje ostrość w centrum kadru, cienka ostrość na jego brzegu. I zgodnie z oczekiwaniami wraz z domykaniem przysłony rośnie ostrość obrazu. Widać również, że brzeg kadru jest wyraźnie mniej ostry od środka, a podczas domykania przysłony środek wyraźnie więcej zyskuje niż brzegi. Porównajmy więc te dane do obiektywu EF 50 mm 1.4. Wykres zaczyna się pół stopu później, a centrum kadru notuje bardzo porównywalne wyniki do droższej Elki. Jak zatem kształtuje się ostrość na brzegach? I tu niespodzianka. Ciemniejszy obiektyw znacznie lepiej sobie radzi z ostrością na brzegach już od przysłony 2.8. A jak wygląda w tym porównaniu słynna 50 Plastic Fantastic? Środek kadru znowu dorównuje droższym obiektywom. Co zatem z brzegiem? Chociaż tym razem budżetowa opcja musiała ustąpić wersji 1.4, to od przysłony f4 ostrość obrazu na brzegu kadru jest wyższa niż na najdroższym obiektywie w tej stawce. Ale to nie koniec, ponieważ w 2016 roku Canon wypuścił następcę Plastic Fantastic, w której poprawiono jakość wykonania, jak i zrezygnowano z plastikowego mocowania na rzecz metalowego. Zobaczmy, jak to wpłynęło na wyniki. Centrum kadru zyskało niewiele na tej zmianie. Jak zmieniły się zatem brzegi? Zaskoczeni? Najtańszy obiektyw w stawce notuje najlepsze wyniki i to od pełnego otworu. Obaliliśmy więc mit, że droższe, jaśniejsze obiektywy premium po domknięciu będą lepsze od tych tańszych i ciemniejszych. Nie tylko płacimy ekstra za jaśniejsze przysłony, ale często poświęcamy też ostrość po domknięciu. Oczywiście te dane dotyczą dość starych konstrukcji, ale to one zapoczątkowały ten mit. Do nowszych jeszcze wrócimy. Zostańmy jednak na chwilę przy porównaniu 50 1.2L i nowszej 50 1.8 STM. Dlaczego? Bo mniej więcej takich wykresów, zgodnie z zapowiedziami, możemy się spodziewać, porównując premierową 45 1.2 z obecną 50 1.8 STM na bagnecie RF. Dla kogo będzie lepsza 50 1.8, a dla kogo 45 1.2?
Przede wszystkim płacimy za pierwszą część wykresu, czyli jasne przysłony. W materiałach promujących nowy obiektyw dominują płytka głębia i nieostrości w modnej dzisiaj stylistyce. Nawet na głównej fotografii promującej obiektyw Canon nie ukrywa potężnej aberracji chromatycznej. Jest to więc szkło dla wszystkich, którzy szukają ciekawej plastycznie optyki w klasycznym wydaniu i planują jej używać właśnie na jasnych przysłonach. Jeśli jednak taki charakter fotografii Ci nie odpowiada, a głównie fotografujesz po domknięciu, dużo lepiej kupić tańszą i lepszą optycznie wersję 1.8. Oczywiście możesz stwierdzić, że lepiej mieć możliwość fotografowania 1.2 nawet kosztem utraty jakości. Ale możesz też zapytać, czy 1.2 aż tak bardzo różni się od 1.8? I tak, jeden stop światła jest zauważalny, chociaż w praktyce nie będzie miał takiego znaczenia. No to pomogłem. A jak to wygląda na nowoczesnych obiektywach? Powróćmy do historii Nikona. 2 lata po premierze wypuścił on 50 1.2 ważącą 1,1 kg i zbudowaną aż z 17 elementów. Porównajmy wyniki na podstawie pomiarów z 45-megapikselowej matrycy Nikona Z7. Najpierw wersja 1.8. W centrum kadru, nawet na otwartej przysłonie, mamy rewelacyjne wyniki, a domykając ją obiektyw ociera się o rekordowe wartości. Brzeg kadru jest słabszy, ale nadal wartości robią duże wrażenie. Zobaczmy więc, jak poradzi sobie wersja 1.2. Zaczynamy ponad stop światła wcześniej i jest rewelacyjnie, ale obiektyw nie przebija rekordowych wartości ciemniejszej i tańszej konstrukcji. Jak wygląda brzeg klatki? Na otwartej przysłonie wyniki są również imponujące, ale od wartości 2.8 to 4 razy tańszy obiektyw wychodzi na prowadzenie. Mit domkniętego obiektywu premium ponownie upada, aczkolwiek widać, że Nikon naprawdę się przyłożył i nie ma to praktycznego znaczenia. I teraz zaskakujący finał. Niedawno Nikon wypuścił budżetową wersję 50 mm 1.4. Zobaczmy ją. Widać, że centrum kadru zaczyna się dużo słabiej, chociaż przy f4 okazuje się lepsze od modelu 1.2. Jak z brzegiem kadru? O dziwo od 2.8 radzi sobie lepiej niż dużo droższe konstrukcje. Zaskoczyło Was, że od f4 właściwie nie ma różnicy pomiędzy obiektywami? W moim porównaniu kanonowskich RF 50 1.8 i RF 50 1.4 również od przysłony f4 nie było już specjalnie widać różnicy. Potwierdza się więc teza, że kupując droższe obiektywy płacimy za przesłony od f1 do 2.8 i widać, że na przykład w fotografii krajobrazowej często wybranie tańszego obiektywu może prowadzić do ostrzejszych rezultatów.
Bardzo się cieszę, że Canon postanowił zrobić coś innego. Stworzył obiektyw o prostej, klasycznej konstrukcji, który za małe pieniądze da wielu osobom możliwość tworzenia przy bardzo płytkiej głębi ostrości. A charakter obrazka starej 50 1.2 był przez lata przecież bardzo ceniony przez fotografów, o czym zresztą świadczy ogromna ilość używanych szkieł obecnie w sprzedaży. Interesująco wygląda też nieco szersza ogniskowa, jeszcze bliższa temu, jak my postrzegamy rzeczywistość. Trochę mi szkoda Nikona, który idąc na przekór powszechnie błędnym opiniom, przygotował małe i lekkie profesjonalne obiektywy. Moim zdaniem zestaw zaprezentowany na start systemu jest w sumie idealnym kompletem dla fotografa krajobrazu szukającego maksymalnej jakości. Jeśli jednak zawsze myślałeś, że jasny i droższy obiektyw uzyskuje lepszą jakość zdjęć po domknięciu w porównaniu do tych tańszych konstrukcji, to dzisiejszy odcinek powinien dać Ci do myślenia. Owszem, domykając obiektyw poprawiamy jego jakość, ale to, że obiektywy 1.2 są lepsze od tych 1.8 po domknięciu, jest tylko powtarzanym mitem i dużo więcej uwagi trzeba zwracać na budowę obiektywu i jego faktyczne wyniki w testach. Dlatego powtarzałem wielokrotnie, że jeśli nie umiesz zrobić ostrego zdjęcia na tańszej 50, to kupowanie drogiego sprzętu nie poprawi wyników. Właśnie dlatego tak stworzyłem mój kurs podstaw fotografii, by pokazać, jak uzyskać super ostre zdjęcia każdym obiektywem i oszczędzić Wam niepotrzebnych zakupów sprzętowych. Nauczycie się też skutecznych zasad kompozycji i Wasze zdjęcia od razu będą wyglądać lepiej. Warto inwestować w siebie, a nie w sprzęt, by wykorzystać to, co już macie. Polecam też darmową ściągawkę fotograficzną, którą możecie sobie wydrukować i zabrać ze sobą w plener. Dajcie znać, czy zaskoczyły Was wyniki w tym filmie. Planowaliście kupić nową 45 1.2 i zmieniliście zdanie? A może wręcz przeciwnie, jeszcze chętniej po nią sięgniecie. Ja osobiście zostaję przy mojej 50 1.4, która wydaje się najskuteczniejszym kompromisem, aczkolwiek chętnie bym zobaczył profesjonalną Elkę ze światłem 2.0. Jeśli o mnie chodzi, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za wsparcie i wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!